Hello. A, witam. Z okazji sześciu lat yy, kanału Wito, nie? E, narysuję mu fanart. Ja, że się tak uśmiecha, zobacz, to jest Wito Terraria, nie? Zobacz, to Wito Terraria. Zo. To, to jestem ja. Normalnie. I jak się rysuje kaczkę? Yy, coś takiego. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. <laughs> Pyk, pyk, pyk. No, tu jest akti... Nie, nie wiem, czy to ma... To ma ogon? Nie wiem. To jest Actiborn. Um, ee, sześć lat. Tak. Zapomniałbym. Yy, kurde. Dobra, tak o. No, ogólnie coś takiego. I coś jeszcze dorysować. Ym, nie wiem, tyle. sto lat. Niech żyje, żyje nam. Kto wita Terrarię.